No, drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jest wielki powrót do Among Us po nawet chyba roku nie grania. Pewnie widzieliście ten odcinek, co chyba rok temu na moim kanale wrzuciłem. Tak, to jest wielki powrót do Among Us. Widziałem, że to jest halloweenowy taka oferta. <laughs> Jeszcze mnie nie stać, ale na pewno będę wbijał, bo to bardzo się opłaca. I tutaj widzę, że też są inne rzeczy, a ja tych żółtych jakby nie wiem czego, co to jest, nie mam w ogóle jakby tych kosteczek takich. Moje... Pamiętacie, mój ekwipunek taki jest, jaki jest zawsze, jaki był, więc no, możemy sobie iść zagrać w publika. Okej, no to jest tutaj ciekawie, no <laughs> 6 osób, no to ja nara wychodzę, ja sobie chyba widzowie tutaj wezmę na... Fajnie, nie ma. O matko. Dobra, jest git, git, git. Dobra, dołączę do tego najwyżej. Jak będę, sorry, jakim mordercą, impostorem, to będzie taki szacunek, że ojeju. Ja się nie będę mógł doczekać. Kurczę, no ile oni mogą to... Ech. Jest, wreszcie. Wreszcie startuje gość. Okej, i ciekawe, kim będę, błagam, może impostorem. Dawno nie byłem, rok temu dopiero byłem, widzowie. Trochę się, no, cieszę bardzo, no, że zagrałem. Aha, fajnie. No, coś tak czułem. Do tego to się nie spodziewałem, że będę crewmate'em, bo myślałem, że bym mógł być Engineerem, a tu... Jest. Dobra, to ja to podgłośnię, widzowie, trochę. Among Usa. No powiem, o. No co jest, no chłopie. No i kabeleczki jak zwykle trzeba robić. Coś tu jeszcze mam, tak. O, ciekawe, od razu jest ciało znalezione. No i kto? Ech. Serio, gościu nie chce odpisać, gdzie to było? Mam, widzowie, psychę, żeby na... Dobra, napiszę.
O matko. A mi się wydaje... Tak, wiedziałem. Mi się wydaje, widzowie, że naprawdę. Nie, mi się wydaje, że za drugim razem widzowie oni zagłosują na mnie. To jest chyba wiadome bardzo. Dobra. I tutaj. Tutaj. Kabeleczki jak zwykle. Pytanie, mapa. W Electricalu coś mam. Aha. Co? Ej. Co? Jak? Jak on mnie... Co? Jak on mnie zabił, widzowie? Okej, widzowie, nie będę czekał, aż się skończy gra, dlatego no idziemy do kolejnej gry. Ta pierwsza gra była trochę taka, no, niespodziewana. Czemu? Czemu ktoś ustawił na kile dystans długi? Nie ma sensu to. A teraz widzowie zrobi to jakby lepsze. Matko, no ludzie co chwilę wchodzą, nie mogę z nich. No fajnie, ktoś tu z Japonii se przyszedł. Nie no, nieźle. Lub z Chin. Ktoś tu pisze już od razu coś, dobra. Ja zapomniałem, widzowie, wam powiedzieć, że dzisiaj jest odcinek Wielki Powrót z Among Usa i po tym odcinku będę was zapraszał na końcu jeszcze do drugiego odcinka, w którym będę reagował z Shorts of Machine Sonica, więc będzie kolejna rzecz. Dobra. O, engineerem <laughs> jestem. Dobra, fajnie.
O Jezu, ile ja tu mam? W adminie mam kartę. O Jezu, wreszcie mogę coś porobić. No i za pierwszym razem. Jak ładnie. No to mi się wydaje, że pójdziemy najpierw tu do elektryka. Do elektryka. No fajnie, już ktoś. O co chodzi? Czemu już ktoś klika w Emergency Alert, skoro nic się nie zdarzyło nawet? Kto i dlaczego właśnie? Dlaczego? Nie, na niego głosuję, to nie ma sensu. Nie ma sensu. Dosłownie. Serio? To akurat było mega dziwne. Nie dadzą mi porobić, a co? No co tu? Widzowie, co tu się dzieje? Ja nie mogę. Ja głosuję na tego typka, no. On specjalnie znowu to samo zrobił. On znowu tak samo Emergency Alerta dał, żeby wkurzyć graczy. No ja chciałem sobie porobić taski, a tu widzę, no co, no. Nic. O matko. Jest! Wygraliśmy, widzowie. Nie będzie wreszcie nas wyrzucał. I zgaduję, że chyba był. No nie, no serio? Serio, tu jest? On nie był? To wreszcie nikt nie będzie wywalał. To ja muszę... Kabelki, kabelki, kabelki. Już wiem, na kogo głosować, widzowie. Jak tacy są ludzie, to głosuje się od razu na tych, którzy specjalnie emergency dają po to, żeby wkurzyć innych. To głosujcie od razu na nich.
Bo chłop nic nie miał do powiedzenia, a tu co? A tu BUM! Specjalnie to dał, widzę. Dobra, to ja mam w kafeterii coś u góry. No czemu? Czemu? Ja nie mogę z nich, nie mogę. Ci gracze, widzowie są tacy niemądrzy logicznie, że to jest szok. No i co, i znowu będziecie czaić się? Tak, znowu się czają. Ej, nie, dobra. Nie. No zepsuł mi znowu. Nie mogę tych kabli najbardziej. No i wygraliśmy, widzowie, fajnie. Dobra, możemy dołączyć jeszcze raz. Ej, zabrał mi gość kolor, to nie ma w życiu. Jak mi zabierałem kolor, to nie ma. Nie, wychodź. Nie, nie wejdę do tego typa już nigdy. Co? Są... Dobra, mogę wejść, widzowie. Ale to jest ostatnia u nich tutaj runda. Bo to mnie denerwuje i chyba za chwilę będę... No, nie wiem. Nie, widzowie, raczej jeszcze... Nie, to jest przedostatnia runda, widzowie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna będzie dosłownie. Tylko znajdziemy lepszy serwer niż ten. No, tak coś czułem. No, dobra. To akurat się... Chłopie. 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 Deep Engine. Najgorszy typa, jakiego w życiu widziałem, to głosujemy na niego. A jego, no na niego. Ktoś wyszedł sobie, no to proszę bardzo. Ale głosujemy na tego, co od razu emergency daje. Ten typ jest tak denerwujący, że o Jezu. O matko. No, no co wy zrobiliście? No nie mogę z nich. Nie. No i znowu to zrobi to samo ten głupek. Ja nie mogę. Nie mogę nic zrobić przez to, że oni tak.
No, wreszcie! Wreszcie, mądrzy ludzie, wreszcie! Jak dziękuję za to. Dobra, strzelamy, strzelamy. Ojej. A nie, sorry. Tutaj. A co mnie to obchodzi? Mnie to nie obchodzi, widzowie, że je alarm. K? O, dead. <laughs> O nie, to jest to. Dobra. Dobra, już myślałem, że po nas. Ale nie, dobra. Fajnie. Wcale nie jest impostorem, to zobaczymy. Nie, no nie mogę z nich. Trzeba jak najszybciej skończyć to, widzowie, bo to naprawdę jest takie długie. Te kabelki mnie tak męczą, o matko. O matko. Możecie, widzowie, w komentarzach, sorry, sobie napisać, jak wam minął dzień w szkole, bo jak tam chcecie.
Możecie napisać, jak wam minął od 1 do 10 dzień w szkole. A ja przypnę wam serduszko. Nie, ja tam nie idę. Nie pytaj się czemu. O, <laughs> zostało po nim to. O nie, najgorsze miejsce. Uff, dobra, bo już się przestraszyłem, widzę, że ja bym zginął. A nie zagłosuję, mnie to nie obchodzi. Widzowie, oni skandują na mnie. No i tak to się robi. Widzowie, tak to się robi. Zagłosuję na ciebie, to wychodź. <laughs> Ciekawy skin. Dobra, to widzowie, to jest ostateczna rozgrywka, dobra. W sensie, po prostu. Ostatnia gierka i... No nie, no. A jakby, no, że powiedzieć, to że nie będę nigdy impostorem w tej grze, bo mnie ta gra nie znosi dosłownie. Ej, źle idę. Po pierwsze. Po drugie, tu widzę, co mam do zrobienia. To, to i to. Okej. Do elektrykala. Elektrykala muszę pójść. Okej. Pobieramy sobie tutaj to jeszcze. Jakoś, widzowie, to taka spokojna gierka teraz jest nagle. Zmieni się serwer, to nagle tak spokojniej od razu. Matko, ile tego mam? Co tu jest grane?
O, na styk. Żartujesz? Czy żartujesz? Mam tu iść? Serio? Fajny. Ma tą tapetę, tak. Gu, gu. My god, please, guys. Matko, widzowie. Oni są tak nieogarnięci, że to jest szok. Nie ma sensu. No chłopie, głosuj. O matko, dobra. I ja nie mogę, on nie zagłosuje, na pewno nie zagłosuje za chwilę, dosłownie, zobaczcie. On specjalnie czeka na te 15 sekund, aż będzie jeden. I wtedy sobie zagłosuje, żeby wnerwiać ludzi. Tak, najlepszym rozwiązaniem to jest, widzowie. Najlepsze. Maybe, no może. Żartujesz? Oni nie podejrzewają, czy jestem... Oni się będą mylić, nie wiedzą o tym, ale że się będą mylić. Dosłownie. No i chyba wiedzą, kim jestem. Nie, czy to widzowie to jest niemożliwe. I idziemy. A do góry, a potem na dół. <laughs> I kabeleczki dalej. O. I dalej, dalej, dalej. Czekajcie. Ło. Jeśli widzowie będziecie chcieli takie też długie odcinki, to napiszcie, ja z chęcią zrobię. <laughs> Tylko będziecie wtedy mieli do oglądania. O Jezu. Taki długi odcinek.
Dobra, szczerze widzowie, powiem tak. Jeśli dobijecie tutaj 5 łapek w górę, to ja dokończam odcinek z Among Usa. Więc to by było na tyle. Możemy kolejne sobie gierki zrobić, ale to jest dla mnie, tutaj ode mnie to jest wszystko i zapraszam was na kolejny odcinek, który za chwilę się pojawi na moim kanale. Tak około godziny 16, więc do zobaczenia. Sorry, do zobaczenia, cześć.